Witam serdecznie na kolejnym odcinku z Starship Troopers Terran Command. Oczywiście lecimy dalej. E, ostatnio trochę rzadziej odcinki wpadają, ale no tak po prostu wyszło z czasem. A teraz zobaczmy, co nas czeka.
An outbreak of arachnids in the northern district of Mahanagar has prompted the mobile infantry to mount an armed response. On occasion, small pockets of bugs will manage to tunnel their way below the shallow marshlands. For the safety of citizens, a mobile infantry detachment remains permanently stationed in the city. These brave troopers have arrived at the local railway station to clear the streets by sunrise. Their service guarantees your safe morning commute.
Tak, czyli na planetę wysłali cały kontyngent piechoty morskiej, znaczy piechoty morskiej, mobilnej piechoty. E, no i zaczynamy walki, nie? W mieście, o, o miasto. Tak, piechotę mamy. Pewnie jakiś nowy dowódca.
Listen up. Bugs have breached the Northern District and got the cops here struggling. You know what that means. Those of you joining us for the first time will learn quick that Major Verhagen's boys are the best bug stomping detail in the M I. Intel informs me we've got a large concentration of bugs around the train lines. So our next stop, the railway station. Uphold my sterling reputation, troopers. We're moving out!
Sir. Yes, sir.
Tak, dobrze, myślałem, że trzeba tu osobno nimi iść. Ale tak, e, czyli następny przystanek to jest stacja kolejowa, czyli musimy dostać się daleko. Myślę, że nie będzie tak łatwo, jak się może wydawać.
Understood.
Sir.
Yes, sir.
Dobra, no i policja oczywiście, mowa była, że walczą.
Sir, Intel reports a known bug threat in our sector.
Nadymiacze?
Whoa.
Co to jest? Nadymiacze.
Fed Intel was on the money with the brief on burster bugs being here. Man, they're ugly bastards.
Podpalają. I wybuch... Aha, i wybuchają. Dobra. Czyli to, co podpalą, to wybucha.
Awaiting orders. Roger that.
Dobra.
Standing by. Roger that.
Understood.
Aha, coś stąd idzie.
Bugs on the flank! Tear 'em apart!
Troopers, listen up.
Affirmative. What's the situation? Roger that. Squad ready for orders. Roger that.
Look sharp, troopers. Let's go!
Tego trochę idzie.
Look sharp, troopers.
Good to see boot camp is still feeding me capable soldiers.
Dobra.
Let's push on to the station.
Innymi słowy, oni są rekrutami.
Awaiting orders. Roger that. Affirmative.
Awaiting orders. Affirmative.
Sir. Move out.
Sir. Yes, sir.
Dobra. Mamy po prostu rozkaz wejść na, na stację, więc idziemy powoli do przodu.
Sir. Understood. Awaiting orders. Let's go.
Troopers, listen up. Roger that.
Dobra, udało się zauważyć, że to strzela, to
Sir.
Roger that.
paskudztwo.
Understood. Roger that.
Dobra, tu mamy jakąś bazę do zajęcia, to z chęcią wezmę sobie. Przygarnę. Ale policji tak po drodze nie spotykamy.
Comms base is operational, sir.
Tak średnio możemy cokolwiek zrobić.
Look sharp, troopers.
A chyba, albo może ktoś potrzebuje. Tak, brakowało kilku żołnierzy. Dobra, no to idziemy dalej.
Bug nest ahead. We'll need to flush out that tunnel to get into the station.
Listen up.
Sir.
Yes, sir. With me.
Mhm. Czyli tu mamy oczysz-, do oczyszczenia ul. Dobra.
Awaiting orders.
Affirmative. Yes, sir.
Tak, tu nic nie ma raczej.
Roger that.
Sir. This way!
Squad ready for orders.
Standing by.
Tak na wszelki wypadek. Ale nie doszli.
Awaiting orders.
Yes, sir.
Look sharp, troopers.
Tak, ładnie schodzą.
Sir.
This way. Affirmative.
I wyłażą oczywiście z ula.
Awaiting orders. Yes, sir.
Idźcie tu.
Awaiting orders. Roger that. Let's go.
O, tutaj tak stańcie.
What's the situation? Affirmative.
Dobra, tu będziecie wszyscy mogli strzelać. Eee, nie jest wyczerpana, no bo oczyś ul zasłania nam, nie widzimy, ile tam jest.
Sir.
No, taki słaby ten ul jak na razie. Jeszcze nie jest wyczerpana. Dobra, widzimy, ile tam ma. Jeszcze jeden. To jedna wychodzą jeszcze coś. Tylko że zaraz się kolejne od, od, odżyją.
Roger that.
Dobra.
Look sharp, troopers.
Roger that.
Dobra.
Blast! Clearing them out caused the tunnel to collapse. We'll need to find a side way in over that rail line.
Aha. Czyli będzie więcej zabawy.
Sir.
Troopers, listen up. Affirmative. Squad ready for orders. This way.
Look sharp, troopers.
Roger that.
Sir, affirmative.
Tak śmierdzi mi to pułapką to miejsce.
Awaiting orders. Let's go.
Awaiting orders. Yes, sir.
Sir. Roger that.
A jednak nie.
Comms base is Intel reports a new bug threat in our sector.
Co to jest? Truteń. Męcząca hordy. A to chodzi o trutnie, dobra.
What's the situation? With me.
Nikt w sumie nie potrzebuje leczenia.
Affirmative. Yes, sir.
Tutaj pół ludzi pozabijały robale.
With me. Yes, sir.
Dobra, trudniej idą. Raczej nie powinny stanowić za dużego problemu. Dobra.
On the move.
Tam coś wyłazi.
They ain't stopping, but neither do we, soldiers. Keep pushing.
Dobra. No i chyba falami lecą.
Yes, sir. Roger that.
Kolejna fala tam lezie. Z dołu lecą. Dobra, niech przejdą. Może to nam przysz-, po przyszłości, bo tu mamy ten materiały, czyli policję pewnie będziemy mogli wzywać. Może jak pozbędziemy się ich, to potem policja będzie miała łatwiej. Dobra, kule lecą.
With me.
No, kolejni.
Standing by.
Sir.
Sir.
Dobra, to lecimy tu.
Yes, sir. Affirmative.
Bo tam już z-, wybiliśmy trochę tych... A, bo tam kolejne tam z szybu lecą. Więc tam pewnie powyłażą tak czy inaczej.
On the move.
Mobile infantry? Finally, a bit of support.
You must be Officer Keyes. Major Verhagen, here to take over from you folks. This is M I business now.
Does M I business include getting our civilians evacuated out of the district?
My prime objective is killing bugs. But if that helps you complete the civilian evac, you can tag along.
That's good enough for me. Hives are this way.
Mhm. Czyli mamy więcej ludzi już. W tym policję.
Come in, dispatch.
Ona nie może zginąć, dobra. Eee.
To może tak. Chodźcie wszyscy.
Follow my lead.
Ja bym poszedł tędy. Tu bym z-, zrobił zasadzkę na robale. Wtedy bym mógł przejść tu, oczyścić to. Myślę, że to może, mogłoby się sprawdzić.
ten four, moving out.
Tak, bo policja ma te jeszcze te drony do wa- walki.
Officers ready for duty. On the beat.
Squad ready for orders.
No dobra. Myślałem, że trzeba będzie jeszcze granatem poprawić.
Come in, dispatch.
Troopers, listen up.
Roger that.
Dobra.
Kill him! Roger that. This way!
Bo te, te drony przynajmniej na chwilę zatrzymują. Dobra. Skład zapasów przejęty.
Sir. Move out.
I lećcie szybko.
ten two, standing by.
Roger that.
Trudnie powylaz-, powyłaziły, o.
Troopers, listen up.
Staking it out. Awaiting instruction. Follow my lead.
Sir, with me.
Fajnie byłoby teraz od tej strony iść, więc ja bym się wycofał.
Come in, dispatch.
Affirmative.
Tak. Też chyba nikogo, nikt nie musi się wyleczyć, więc też jest dobrze.
Officers ready for duty.
Yes, sir.
Dobra. Licząc na to, że tu żadnego robactwa nie ma.
ten two, standing by.
No, policjanci szybko biegają.
Awaiting instructions.
Dobra, możecie wchodzić. No w ten sposób od razu oczyścimy ten tunel i będzie można potem iść tam, nie? Więc to będzie nawet dobry, dobrze rozegrane będzie nawet. Trochę bliżej. Też będą atakować, ale żeby tutaj przejąć.
Roger that.
Officers ready for duty.
This way! Awaiting orders.
Loud and clear.
Dobra, rozstawcie się. Straciliśmy paru ludzi, ale mam nadzieję, że to nam nie zaburzy próby wygrania. I dobra, jest. Dobra, to mamy to. Dobra, co tam nam teraz powiedzą?
Not bad for Flatfoots. Now, if you'll clear out our way, we'll be taking it from here.
We're not going anywhere until every last civilian is on a train out of the district. Is Protect and Serve not part of the M I mission too?
The protection part of my job is clearing out bug infestations. I'm better served stomping out the problem before it spreads to more of your people.
You'll still be leaving these people here at risk. I can sense more bugs on their way.
Sense? You ain't one of those. Fine. We'll hold. It's a good spot to thin the herd anyway, if there is one.
More material has been delivered, sir.
We're fixing to help. ten two, standing by.
Affirmative.
Będą nas atakować z różnych stron. Teraz tak.
At the ready.
A jak rozumiem, z tych stron do nas będą iść. A.
Anything broken?
Mówię, że biegną, biegną, dobra. A ja bym wezwał tak, policję, no i jeszcze innych techników.
Construction complete.
Tak.
Alert.
How can we provide support?
Construction complete.
Well, I'll be.
We don't have enough material. We don't have enough material.
There's your bugs, Keys.
We don't have enough material.
Getting real curious how you knew they were coming.
Construction complete.
Loud and clear.
Just a cop with good intuition. What else do you expect me to be?
Awaiting instruction.
Intuition, huh? Hmm.
Czyli idą tędy wszystko.
How can we provide support?
Tylko tu niech stanie karabin. Jeszcze.
Yes, sir. Officer ready for duty.
To mniej słuchałem ich rozmowy, ale wyszłoby na to, że ona jest tym psi, psi gościem.
Construction complete.
Civilians coming in for evac. Help them out.
Sir.
More bugs on the move!
Not a problem. We're fixing to help. Staking it out.
Tak. A,
How can we provide support? Heading there now.
Alert. Bug attack inbound.
a, no to... Tak, budujcie tu.
Tools at the ready. Tools at the ready. How can we provide support? Tools at the ready.
Też siedem moździerz stawiajcie.
Construction complete.
That's it. Standing by. Awaiting instruction. Loud and clear. Follow my lead.
We've got a unit under attack.
Eight feet.
Kurde.
Construction complete.
Bed four. Moving out. Yes, sir.
A, przydałoby się nam...
I got my toolbox.
We've done what you asked, but it's time we shipped off to the next hive.
The bugs will regroup before long. They've got a brain bug corralling them, Major. Was my report passed down?
Our turrets are under attack.
Anything broken?
The sewer sighting? <laughs> Yeah. I could see how waste might be mistaken for one of them ugly suckers.
How can we provide support?
Take this seriously, Major. This attack is not the same as the usual outbreaks.
Construction complete.
If you let me get on with my job, it will be. Quashed and forgotten, just like the rest. We're moving, soldiers!
Dobra, czyli mamy podzielone zadanie na dwie rzeczy.
Construction.
Musimy się jednocześnie i bronić.
Awaiting instructions. On the beat.
Officers ready for duty.
Jedni chodźcie.
Let's hit the brakes.
Awaiting orders.
Daleko macie leczenie. Dobra.
Squad ready for orders.
Lećmy mniej pełnym zakładem.
Ten four. Moving out. Loud and clear.
Najwyżej.
We've got a unit under attack. Sir.
Tiger bugs!
Intel reports a new bug problem.
We need more firepower for these nasty suckers.
A unit has been promoted. Our war support has increased, sir.
Standing by.
Tak.
On the beat.
Gdzieś możemy coś wybudować tu. A, rakietki.
We've got a unit under attack.
Awaiting orders.
Kurde, za dużo tego gówna tutaj lezie.
Look sharp, troopers.
Sir.
Another horde on the way!
Squad ready for orders.
Zanim zdążyliśmy coś zrobić, to już kolejna horda atakuje.
We've got a unit under attack.
Ech, trzeba będzie to dobrze przemyśleć, jak rozwiązać ten problem.
Troopers, listen up.
Awaiting orders.
No, na pewno rannych trzeba wyleczyć.
Roger that.
Też mamy ranny oddział.
Come in, dispatch. Beat, beat.
How can we provide support?
Tool up.
Alert. Bug attack inbound.
Right on cue!
Officers ready for duty.
Hit them!
Look sharp, troopers.
Come in, dispatch. Loud and clear.
Biegnijcie.
Sir.
Tak, dołączcie tutaj.
Roger that.
We've got a unit under attack. A unit has been promoted, sir.
What's the situation?
Lokalne, bezpośrednio, niech będzie lokalne. Z tej strony też lezą gówna. Żołnierze z, z działkami szturmowymi. Dobra. Fajnie byłoby ich użyć. Dobra. Mm. Ale na dzisiaj to tyle, tak trochę krótszy odcinek. Resztą misji zajmiemy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał i do następnego.